Dla wszystkich tych, którzy chcieliby w przyszłości zostać kurtynami, mogę udzielić kilku rad. Po pierwsze, trzeba wiedzieć, w którym momencie się pojawić. Po drugie, trzeba wiedzieć, w którym momencie zniknąć. I po trzecie, trzeba wiedzieć, kiedy wrócić. Ja mogę powiedzieć, że umiejętności te niezmiernie przydają się w życiu. I sami Państwo przyznacie, że mało ludzi posiadło je w stopniu wystarczającym. Bo tu chodzi przede wszystkim o takt. O takt istnienia, że się tak wyrażę. Ale zastanowicie się Państwo, dlaczego ja wygłaszam tu przed Państwem całe to przemówienie. Otóż uważam, iż za mało istnień w ogóle wypowiada się. Ja znam kulisy i krzesła, które całe życie pędzą, cierpiąc milcząco, nie wyrażając swojego bólu i rozpaczy. A tymczasem, proszę Państwa, tymczasem mamy wolność. Każdy ma prawo do własnego krzyku. Każdy ma prawo kąsać. Każdy ma prawo prowadzić swoją własną kampanię wyborczą. Ja wiem, wiem, wiem. Państwo tu przyszli, żeby zobaczyć przedstawienie. Ale ja Państwu powiem. Ja wiele przedstawień widziałem, naprawdę. Bardzo wiele. I proszę mi powiedzieć, co w tym jest szczególnego? Że co, że jakieś dialogi? Jacyś pożal się Boże aktorzy? Jakieś dekoracje, jakieś kurde zdarzenia? Proszę Państwa, nie dajmy się oszukać! Nie dajmy się zwariować! Oni chcą nas oszukać! Chcą nas omamić! I dlatego ja chciałam Państwa nakłonić, żebyście Państwo zostali ze mną. Żebyśmy się lepiej poznali. Dobrze? Tak? No, proszę powiedzieć, tak? Dobrze, tak? Tak, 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 dobrze. Tak, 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 tak. I taka jest właśnie dzisiejsza publiczność. Taka! Taka! Wyjdzie sobie zaraz jakaś aktorzyca, to będą płakać, będą się wzruszać. A prawdziwego ludzkiego dramatu, powiadam, prawdziwego ludzkiego dramatu nie docenią. No dobrze, dobrze. Nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Już mnie nie ma. Już znikam. Nie ma mnie. Ale pamiętajcie, wstrętna, egoistyczna widowni, że my się jeszcze spotkamy. My się jeszcze Policzymy.